Cześć.
Cześć.
Dzisiaj, yy, znaczy pomiędzy tymi przebrowałem trochę domek, ja tam takie szczegółki.
O,
I byliśmy w, no tam, w tej kopalni, tam tylko w lewo poszliśmy tam od schodów jakby.
no, znalazłem diamenty. O, pochwalę się.
Mm.
No, zawsze muszę...
Super. Siedź tam.
No, Tomek! Dobrze, dobrze, że mi dałeś to.
I dobra, teraz chcemy zrobić farmę. Jakoś w tym. Zbierz mi tam ziemię.
To mogę się wydostać?
Farmę. Mm, tutaj coś sądziliśmy o niej. Czekomelonów i dyń. No, arbuzów i dyń. No. Takie tłumaczenie. No i tu będzie rosł jeden. Tu będzie sadzonka.
Masz.
Co mam? Co? Co?
Dirt. Dirta.
Aha. Tu będzie sadzonka, tu będzie woda.
O, kamień. O, tylko jeden banan. Nie, nie dobra.
I tu będzie znowu rosło. No i tu przerwa dwa. I tu będą, y, co po której stronie?
Zamyka się drzwi, to nie jest dla mnie.
Autobus.
<laughs>
Co po której stronie będzie?
Co, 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 no co, no.
No gdzie melony, gdzie...
No bardziej potrzebny, czekaj. Jak będę se chciał iść tu, to na, to tu melony, tu, tu melony.
Mhm.
A tą dorożkę może bez gravelu by się zrobiło tu, o, co, co?
Lejesz wodę czy orasz? No, to trzymaj tam ci.
Tylko ty masz mało chyba.
To tu zrób do, na cztery dotąd, a tu, no wiesz, wąskie. No na cztery powiedziałem.
No wiem, czekaj, najpierw tu.
Dobra.
I tak to nie wystarczy.
Mhm. Tyk. Ups, nie tak, tak ma iść. O, i stąd się wyciąga. Okay.
Idę po gravel.
Co zbierać, czy do skrzyni?
Zbierać. Na schodach się zrobiło trochę kolegów. Zombie, creeper.
Oj tam. Creeper gorszy. Idzie.
No.
Nie wysadź go. Nie będę naprawiał.
<laughs> Jak to nie? No, mhm.
Czy...
Dzięki za strzał.
No. Co?
Tam jest następny.
Nie widzę.
No bo jest za płotkiem.
Może wiem, gdzie jest płotek. Dobra, nieważne, pobaw się sam. Ja oram pole. Hmm, trochę to dziwne. Ej, ty nie wody jednej. Hop, okej. Okay. Czym to ogradzamy? Jakimś płot, płotkiem, nie?
No wiadomo.
Yy, to nie trzeba było orać.
Ty masz poziom.
Trzeci.
No jeszcze tam jest zombie, no tu jest coś dziwne.
A ty który?
Szósty.
No, ostatnio tak się zginęło, może parę razy.
Ja już obiecuję, że nigdy nie zginę.
Powodzenia.
No chyba, że ty mnie zabijesz.
No, creeper.
Yy, noc jest. Czemu jest noc?
Bo nie jest dzień.
A, miałem iść po żwirek, zapomniałem.
Jeszcze go nie masz.
<laughs> No bo z tymi walczyłem, no.
Nie widzi mnie. Dobra, załatwię go, bo on też podejdzie będziesz. Ej, kto nie wyciął drzewa do końca?
Ty.
Mhm, na pewno.
No na pewno. Yy.
Rozświetlony. Gdzie? Aha, dobra. Nie wiem, czy starczy. Nie wiem, że na styk. Aha, na styk, okej.
Tak.
No, jednej zabraknie tylko. Jednego melona. Mm, kurczę, czemu chowałem mieczyk? Pas.
Okej. Jest trochę gravel.
O, chyba nie będziesz tam deptał. Idź mi stąd.
Kto?
No, szkielet. Gdy nie jest na styk. Melony jeden za mało.
No. Dodałem się.
No i ładnie, niech rośnie. Y, płotek, tak? Y, on tutaj jak? Jeden przerwy, czy co? Tu?
No. Noż.
No i tu zrób do, do taką dalej. Mhm. Może starczy, może nie. Na płotku trzeba pochodnie więc dać parę.
A co jeszcze więcej?
No na płotku co więcej.
Aha.
I tu coś, furtkę, nie wiem co dodać.
To ile trzeba furtek to zrobię?
Nie wiem, czy furtki dać, czy co.
Furtki. Ile?
Nie no, osiem.
Osiem?
No.
Czyli tak, deski. Okej.
Mhm, strzelają do mnie. Ła, kurczę, który to?
Ale kto, Rosjanie czy Niemcy?
Z tego wyszli. Z wody. Zaskoczenia. Aha.
Co ty chciałeś? Aha.
Osiem furtek. Gin.
Mówiłeś dziewięć.
Osiem powiedziałem.
Może.
No. Nikt nie widział. Ty, ty. Okay. Ups, trzeba. Czyli nie w tym. Mm. Ała.
Tylko nie mów, że...
Mhm. Nic nie mówię.
No, nasz mur z trzciny.
Od, no, schował za szuwarami. Oddawaj mi rzeczy.
Masz na razie sześć furtek, to było twoje, to...
Miecz chcę.
To było twoje, to twoje. To twoje. Czy my nie mamy żadnych desek?
Dobra.
Fajnie.
No, parę było tam. Kurde, jeszcze jeden. Łuk mi oddaj. I strzały.
Łuku nie mam. Mam jeden.
Jak nie masz łuku?
No nie mam jeden.
Masz go, to masz mój.
Nie, to jest akurat mój. Przykro mi.
Wskakuj do studni, siedź tam.
Kto?
Nieważne.
Masz jeszcze dwie furtki, chodź tu.
Chwila.
Chodź tu.
Ja tu buduję teraz.
Trzymaj. No tu są, trzymaj.
Zet, zetnij trzcinę. Bo cię nudzi chyba.
No tego nie chcę.
Wiesz. No. Pochodnie straciłem przez tego skoczę. Ups, okej. Okay. E, dobra, no znowu. Mhm. Goni cię.
Yy, zauważyłem, tylko że...
Nie wiem dlaczego.
Mhm. Już ty frajer.
No.
Jeszcze szkielet.
Dobra. Ała. Jaki skubany. I kaktus też możesz zabrać.
No właśnie, idę po nie.
Nie wiem po co aż tyle furtek, no ale...
No, chciałeś osiem.
Kurczę, nie. Nie wchodź tu. No i wszedł do farmy. Nie, nie.
Głupi kaktus.
Tak, wszedł do farmy.
Kto?
No.
Tylko nie mów, że ten zielony.
Nie, nie zombie.
Aha.
Ten drugi. Mm, koniec miecza. Zginiesz. Zginiesz marnie.
Kto?
Ten zombie.
Czy on?
Mm, z półtorej serduszka będzie ciężko. Mięsko mi zwinąłeś.
No, być może.
I łuk, i strzały.
Łuku nie mam.
Masz.
Nie mam, mam jeden.
Zrobisz mi nowy.
No chyba nie.
I strzały masz na pewno.
To strzały tak, ale łuku nie. Łuk zapewne masz, tylko nie widzisz.
Mhm.
Bo ja na pewno nie.
Łuku nie. Mam jedną strzałę.
No, masz jedną, no to o co ci chodzi?
Bo go zabiłem już kiedy.
E, Enderman.
Ahead.
Idę na niego. Chodź tu. No! Czy oni muszą się teleportować?
Tak. Taki ich zwyczaj.
No i już zniknął.
Rozjaśnij się.
Mm. Pająk jest na dachu naszego domu.
Właśnie miecz sobie zrobię.
I creeper jest w studni i dwóch zombie przed domkiem.
Creepera to widziałem sam. Czemu żeś drzwi otwarł? Tam jest pająk jeszcze. Oła, tutaj. Kurczę. Będzie boleć. Jest. No. Daj mi łuk.
Nie mam.
Ale mi...
Zrób sobie.
Ups. Coś się... Nie, to do mnie.
Mnie ścięło, ale już odcięło. O, może to jest ten Enderman. Szkielet jest na farmie świny. Zaraz się spadnę.
A na tej naszej farmie jest coś innego.
Idę zobaczyć.
Czemu? Dobra. Strzały dasz mi?
No, mogę ci dać.
To daj.
Tylko jeszcze zobaczę, co jest na tej farmie. Aha.
No. Tadam. No, którego bijesz?
Tego pierwszego.
Farm... Nie. Dawaj, strzelaj.
No, moje kuleczki.
Waliłem mu raz.
A ten w studni?
Strzały mi daj.
Yy. Tak, Tomek.
On idzie do mnie. Tego walnij. Uciekaj. Nie walnij go, teraz jest moja kolej.
Ty go teraz walnij. Ja go teraz walnę.
Współpraca. Enderman. Kurde, uciekł. Gdzie jest ten Enderman? O, jest. Kurczę, ucieka.
Już go nie ma.
Chodź tu. Chodź tu.
No. Gdzieś uciekłem jaki. O, jest. Chociaż tu.
No.
No, jaki
Nie umiem.
tchórz. Dobra, nieważne.
Ups.
E, co teraz?
No, po obsydian, tak?
Aha, okej. No.
To zrób mi też kilof diamentowy. Albo ja zrobię. Um, bo ty nie umiesz.
To zrób to. Mm, to chcę do paska, tego nie chcę, to wezmę. To też. To zrobiłeś?
No czekaj.
Tam są patyki.
Hmm, hmm. Nie chcę patyków.
No masz.
Oczywiście.
Okej. No, czyli teraz obsydian i zrobimy ten do czarowania, tak? Może.
No.
Czy ja zrobię książeczki?
Okej.
Yy, kartka tak się robi, tak.
To rzucam ci kilofik.
Cukier, dobra, zrobię jeden cukier. Yy, co to było?
Co?
Nic takiego. No, nic.
Nie wiem.
Dobra, to się później te książki. Idziemy po obsydian. Właśnie mięsko. Dobra, mam chlebki styknie na razie.
A wiesz gdzie?
Tak.
Tylko uważaj, bo tu mogą być koledzy.
Nie ma. I teraz... Yy, którędy to się... Tutaj, tak.
O. Oj, żelazo.
I lawa.
Okej, to zbieramy.
No okej.
Wszystko weźmiemy, nie stąd.
No ile no, portal jest, ile do piekła.
Wszystko bierzemy stąd.
Mhm.
Mhm, tak.
Właśnie jakie mam osiągnięcie? A, zbuduj portal do Netheru. Takie jest osiągnięcie. A nie zdobądź diament.
Mhm. Szybkość zbierania. Aha, dobra, nieważne, nie widziałeś tego.
Tomek, ja tam ci... No, no, jak wpadniesz do lawy, to... Ups.
Co żeś zrobił?
Pochodnie. Pochodnia zniknęła.
O, mam jeden obsydian.
Dopiero?
Mhm. Bo jeden mi wpadł.
Aha.
A z drugim się bawię.
A tu jest lawa.
A tu nie. Tam też. Eee. Ile chcemy? Trzy na... Nie, cztery idzie do tego, no nie? Tak, cztery.
No.
I na portal. Raz, dwa, trzy, cztery. Sześć, sześć. Dziesięć idzie na portal? Czy...
No zależy, czy mały, czy duży.
To ile? Dobra, weźmiemy na duży. Tak?
No.
Czyli cztery, cztery. Plus trzy i trzy, tak? czternaście, tak? Na duży.
Chyba tak. Ups.
Zatka. Ups, ale nic nie wpadło. Ile mam? osiem. Ile masz?
Zaraz ci powiem.
Czemu ja...
Ja mam dziewięć.
Też będę miał dziewięć teraz. Czyli osiemnaście, tak? A nam potrzeba czternaście. Czyli akurat osiemnaście nam trzeba. Po co nam więcej?
To ile mamy już? Ja mam dziesięć.
Też. No to styk.
No to... No.
A będziemy stworzyć. Co mamy stworzyć?
Ja idę. Stół do ulepszenia.
Nie, ja go robię.
Ja.
Ja.
Nie umiesz.
Za późno.
Wziąłeś już diamenty?
Tak, już zrobiłem.
Mhm, tak. Na pewno.
Pokazać ci?
No teraz to tak, ale... To masz jeszcze ten obsydian.
Patrz, patrz, patrz. O, o.
No, tylko...
A portal to się zrobi.
Trzeba jeszcze te biblioteczki zrobić.
Yy, to... To jest dwadzieścia książek. Ile czaczkę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem chyba co najmniej. Chyba siedem co najmniej książeczek. To trzeba do, więcej dorobić. To ja przerobię ten. No, ten.
No.
Tyk. Szybkie przerabianie. Ok, sześćdziesiąt cztery książki. Gdzie ty poszedłeś?
Tutaj.
Mało tych desek więcej. Mamy piętnaście. Jeszcze więcej chcemy?
Wystarczy.
Chcemy więcej, to one się marnować książki. Dobra. Mm. Yy, dobra, tutaj książki i to. A motykę to mogę odłożyć. No. Gdzie go budujemy? Czyli jak dół jest wspólny, a góra jest... Jedna jest twoja, druga twoja, czy, czy całe jest na pół? Jak w końcu?
Znaczy góra jest, myślę, że będzie cała, a dół na połowę dzielimy.
Czyli gdzie dajemy stół? U góry?
U góry.
W której części?
Obojętnie.
Dobra, w tej. Nie, w tamtej. Tu? Ładnie.
No, tylko... No, de- znowu deszcz.
Uuu, będzie mokro. Działa? Działa.
No tylko tak słabo.
Nie, już działa. Trzeba podejść bliżej. Jak bliżej podejdziesz, to jest więcej. Jeszcze mam jedenaście książek, to ja gdzieś tam łuku.
Aha, dwudziesty pierwszy poziom kilofa.
Co ulepszenie za dwadzieścia... Co? Za osiemnasty, fajnie, że.
No. Ja miałem dwudziesty pierwszy. No bo jak są te książki, to jakoś to lepiej się, wiesz, ulepszy.
Ja do piętnastego raz trafiłem.
Czekaj, a łuk można? Nie, łuku nie można.
Jak nie żałuję.
No nie można.
Uuu, mieczyk można by. Za pięt...
No wsz- wszystkie narzędzia można.
Na multiplayer do piętnastego... O, za dwudziesty. dwudziesty trzeci.
No to osiemnaście. dwadzieścia. Jeszcze ja mam z tłumaczeniem. Na polskie się przydało.
No.
Za dwa.
Zrobimy kiedyś taki odcinek, że będziemy nabijać te levele.
I walka z tym.
Nawet już można.
Nie no, zbroja by się przydała. A zresztą żelazna. Czemu niby nie?
Miecz mi się zaraz skończy. Yy, mamy gości.
Gdzie? Chyba ty. Ja tu robię. Ja tu...
Co, znowu się opylasz?
Nie, ja tu buduję właśnie w końcu. No, zrobiłem ładne coś. No. Ale moc. Jeszcze mam cztery książki. Gdzie je dać?
A gdzie chcesz?
Nie wiem, cztery, no nie wiem. Dobra, pod okienko. No cztery, no to... No nie wiem reszty.
O, dynia urosła jedna.
No. Ale... Nie wiem, gdzie te książki dać. Tu na rogi.
Dobra, będziemy kończyć, nie?
No, to jeszcze to... Dobra, dam tu te książki już. Chodź, zobacz sobie, jak ładnie.
No widziałem.
Ale teraz jest ładniejszy.
No.
Nie gdzieś, chodź tu.
Mhm.
No co zombie.
Miecz mi się skończy.
Troszeczkę połapiemy. Dobra, ja tam wracam. Dobra, ty już nie chcesz, to nie. No to co? Kończymy?
Kończymy, no.
To... Do... Co będzie w... Mm, dywan, tak? Chyba. Zobaczymy.
Dywan albo neter, zobaczymy.
No właśnie, dywanik tam jakiś. No i dobra, to jest takie coś. O, zrobiliśmy. No to do zobaczenia w...
No, do zobaczenia w następnym odcinku.
W, w, w... osiem... Tak, osiem...
Nie, nie.
Tak, nie? Tak, osiemnaście, tak.
Nie wiem. Dobra.
Dobra, to cześć, cześć tam.
No, cześć, na razie.
Możecie komentować, nie wiem, tam. Wszystko. Róbcie tam co chcecie, dobra. To cześć.
No, cześć, cześć.